Attention! The distress signal of Octo emerges from this passage.
Uuu. Te przejście? Dobra. To jest cefat. Uuu. Hop.
This is not Octo. It is his transmitter only. It must have become detached.
It is 72.405% likely this transmitter was confounded with a protocap by Psychot Autobiotes. Scanning. This transmitter experienced a distress of deactivation approximately 24.57 minutes after the commencement of Octo's mission.
Hardware failure. That explains why Octo stopped transmitting, and why he left behind a trail of camera modules. He hoped to maintain contact with the surface. Now we may never find him.
Please do not be wary. It is 89.45% likely that Octo is in distress, very nearby.
<laughs>
I have detected electronic inactivity below us.
Jeszcze niżej. Nie, to jest jeszcze niższa. Jeszcze niższe jaskinie. No to co? W dół. A skoro tu już jesteśmy, dajmy tym cefadom trochę. Znowu złe nasionko. Zawsze też zwiększam biomasę. Hop. Cerebrain. No tak. Nic tutaj nie zdziałamy. Dobra, trzeba zrobić, żeby cefad dał nam trochę kolejny... Co jest cefad? Praxa, tak. Ała, ała, ała. Nie chcę się palić. Nie mam co tu zasadzić. Pomyślmy, bo być może ja tutaj popełniłem poważny błąd. Tutaj. Może nie poważny błąd, ale na pewno będę musiał tutaj sporo ponaprawiać. Przede wszystkim muszę wrócę do poprzedniej jaskini, żeby zdobyć więcej nasionek odpowiednich. Nie, tędy nie przejdę. To którędy ja przyszedłem? Którędyś musiałem.
Się dziwię, że to nie tu. A, jednak tu. No, wspominałem, że to jest bardzo ciężko rozpoznać, co jest skałą, na której możemy stanąć, a co jest tłem. No niestety, grafika w tej grze nie jest mocną stroną. Dobra, pierwsza jaskinia. Hop, hop, hop. Dobra. Już będę musiał nazbierać tych chwastów. Jeszcze dać jedno? A tu do góry. A, znowu dostaliśmy dużo tych. Dużo zieleni. Jeszcze bym poszedł do Praxa. A znowu byśmy dostali. Bezpieczeństwo było blisko, ale sobie poradziliśmy. Hop, hop, hop. Czy tutaj znajdziemy Prax? Nie. Prax jest powyżej, ale boję się, że nie mamy czym je nakarmić. Czyżbyśmy musieli wrócić do jakiejś poprzedniej mapy? Ech, na to wygląda. W której to byliśmy bardzo skuteczni w wydobywaniu nasionek. To chyba było to. Wziąłem parę w zapasie. No, daj się zjeść. Daj. No. Na tym mi zależało. Ale widzę, że z jakiegoś powodu mamy tutaj bardzo niski poziom. Bardzo niski poziom biomasy. W takim wypadku dorzucę tutaj parę nasionek, bo te cefady dają bardzo dużo biomasy. Ojej! No nieładnie.
Dobra, to najpierw się zajmiemy tymi cefadami. Hop. Ej, ja wam chcę pomóc, dekle. Co ja mam tu zrobić? Dobra, spróbuję jeszcze raz. A może po prostu im dam, może sami se wezmą. No dalej. Hono. No. Da się złapać, świetnie. Dziękuję ci. Jeszcze dasz się zjeść? Teraz Prax się trochę schowa. Jest najedzony. Dobra, jedno nam nasionko całkowicie wystarczy. Okej. A macie. Wracamy do naszego aktualnego zadania. O, bardzo głęboko. Okej. Idziemy dalej. Skoro mamy tyle nawozu, to ja bym nie ciągle się zwiększył tutaj do 20. O 20. A! Coś nam tu zginęło. Nie mam zielonego pojęcia, co to mogło być. A może spróbować? Nie, na razie nie mam nasionek. Dobra, gdzie są te pyty? Byłyby ich mnóstwo. O, tu. Świetnie. Dobra, najpierw trzeba zmienić kwasowość. I teraz dać Praxa. Świetnie. To nasionko mnie wkurza. Wynocha. O. Dziękuję, Prax. Daj mi jeszcze więcej.
Mor! Nie chcesz sobie zjeść? Dalej. No, no, no. Świetnie. Mhm. Okej, lecimy dalej. Ja myślałem. Zginęło nam. W takim wypadku ja bym zakwasił i użył jednak tych wybuchowych nasionek, skoro już tutaj jest taki galimatras. Au! Oberwaliśmy mocno. Bo jak ma wszystko nam wybuchać, to lepiej niech już wszystko wybucha. Trochę szkoda, że się nawóz zmarnował, ale... Hop. Przynajmniej nam nie zginą roślinki. I też warto potestować. Założę najpierw zielone nasionko. Dobra, jakieś znajdę. Żeby mi się zielone nasionka skończyły. Boskie rany. O. A jeszcze wezmę sobie jedno nasionko od Praxa. Ha. A, w ten sposób powinniśmy bez problemu zdobyć 3 gwiazdki. Nie wiem, czy to nam wystarczy. Dobra. Zacznijmy, sprawdźmy, czy tutaj w tym...